To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie drugi konkurs indywidualny rozgrywany na obiekcie Titisee-Neustadt w ramach Pucharu Świata. Wygrał Halvor Egner Granerud przed Tande, Kraftem, Eisenbichlerem, Lindvikiem, Kubackim, Ryoyu Kobayashim, Yukią Sato, Wolnym oraz Danielem Huberem. Ogólnie rzecz biorąc, oczywiście konkurs znowu był loteryjny, ale żeby, mam nadzieję przynajmniej, nikomu nie przyszło do głowy, że Polacy zostali wycięci i tak dalej, i tak dalej. Na pewno ten konkurs, przynajmniej w mojej opinii, wydaje mi się, że to też będzie widnieć wyraźnie w statystykach, nie był bardziej loteryjny niż to, co miało miejsce dzień wcześniej, ale tu trzeba od razu powiedzieć, że Kamil nie miał najlepszych warunków, ale też skoki większości reprezentantów Polski, wyłączając Jakuba Wolnego, nie były perfekcyjne jak na ich możliwości, ale Granerud był dzisiaj najlepszy. Zdecydowanie w pierwszej serii bardzo dobry skok, nie jakieś rewelacyjne warunki, było siedem i sześć dziesiątych punktu dodane. Oczywiście to nie były tak złe warunki jak ten tercet polski, który był od piątego do trzeciego miejsca w klasyfikacji generalnej, w zasadzie cały czas jest, ale też to nie były jakieś super rewelacyjne warunki, belka dziewiąta, ani dziesiąta. I naprawdę ten pierwszy skok Graneruda był bardzo dobry, drugi dużo słabszy, gdyby nie przewaga nad Danielem Andre Tande, to nie wygrałby tego konkursu, ale całościowo, jeśli chodzi o Graneruda, weekend bardzo, bardzo udany, zdecydowanie najlepszy zawodnik całego weekendu. I w Pucharze Świata to wygląda tak, że mamy Graneruda, który ma dziewięćset czterdzieści osiem punktów, za nim Markus Eisenbichler dwieście sześćdziesiąt cztery punkty straty i tutaj się Granerud bardzo mocno okopał na pozycji lidera. I Eisenbichler po tym konkursie też zwiększył troszeczkę przewagę nad Kamilem Stochem, bo Kamil Stoch traci teraz do Graneruda trzysta dwadzieścia sześć punktów, a dopiero co było dwieście czterdzieści. Było pytanie, czy Stoch zacznie odrabiać, czy to będzie jakaś pogoń. No tutaj troszeczkę kubeł zimnej wody. Oczywiście Kamil miał ciężkie warunki, powtarzam to jeszcze raz, ale to nie były jakieś absurdalnie ciężkie warunki, tym bardziej, że w przytłaczającej większości przypadków było cały czas z tyłu. Oczywiście były takie kwiatki jak Aschenwald w pierwszej serii, ale ogólnie było z tyłu, a Granerud też miał dość solidne podmuchy w plecy. Nie jakieś bardzo mocne, ale jednak siedem i sześć dziesiątych punktu to jest dość dużo i w takiej formie Granerud jest nie do dogonienia, jeśli chodzi o Stocha. W ogóle uważam, że Stoch tutaj nie da rady dogonić czy to Graneruda, czy Eisenbichlera, ponieważ w mojej opinii Stoch jako już zawodnik dość wiekowy nie będzie w stanie utrzymać tej absolutnie topowej formy na przestrzeni kilku lat, co można było obserwować w poprzednim sezonie, gdzie miał topową formę w Zakopanem, czy na pewien fragment Rower, ale nie było takiego momentu, że on przez kilka tygodni trzymał faktycznie absolutnie topową formę. Wydaje mi się, że to może być zawodnik teraz, który będzie przez kilka dni, może do tygodnia, ewentualnie dwóch w tej topowej formie, a później po prostu będzie musiał zejść, ponieważ w tym wieku u skoczków raczej się nie spotyka topowej formy utrzymywanej przez dłuższy czas niż dwa tygodnie, w zasadzie nawet dłużej niż tydzień.
I dalej mamy na drugim miejscu Daniela Andre Tandego. Tande naprawdę zaskoczył, ale też skakał świetnie i w serii próbnej, a zwłaszcza w obu skokach konkursowych nie było tam błędów. Był prawidłowo wykonany ten cały plan na wyprowadzenie odbicia i naprawdę te skoki Tandego były naprawdę bardzo, bardzo dobre. To nie jest kwestia samych warunków i na pewno się znajdą osoby, które będą podważać wszystkie tutaj przeliczniki, że ci powinni mieć dodane więcej Polacy, a Norwegowie mniej dodane, a najlepiej, żeby były odjęte jeszcze punkty, ale wydaje mi się, że Tande naprawdę dzisiaj skakał rewelacyjnie. Podobnie Kraft, wygrana seria próbna i w samym konkursie też skoki bardzo dobre, może nie perfekcyjne jak na aktualne możliwości Krafta, ale to wystarczyło do pierwszego podium w sezonie, podobnie jak u Daniela Andre Tandego, więc naprawdę dwóch zawodników bardzo dobrze się zaprezentowało. Eisenbichler czwarty, dobre skoki, ten drugi skok, no zabrakło tutaj not, więc troszeczkę za mało. No Eisenbichler tutaj mógł stanąć na podium spokojnie, ale nie wystarczyło właśnie not. Co nie zmienia faktu, że całościowo weekend dla Eisenbichlera udany, bo to jednak jest sto punktów i obroniona pozycja druga w Pucharze Świata. Dalej mamy Lindvika, piąte miejsce, kolejny bardzo dobry występ tego zawodnika. I w zasadzie mogę powiedzieć to samo, co wcześniej. Utrzymuje bardzo wysoką formę pomimo tej przerwy spowodowanej problemami z zębem mądrości. Szóste miejsce Kubacki. I o ile w pierwszej serii to wyglądało bardzo dobrze, bo skok był bardzo dobry, oczywiście nie najlepsze warunki w przypadku Kubackiego, ale skok był bardzo dobry i w mojej opinii to był obok Wolnego jedyny taki naprawdę bardzo udany skok, jeśli chodzi o reprezentantów Polski, to ten drugi, oceniony na pięćdziesiąt pięć punktów, w mojej opinii to jednak jest za wysoko. Mówiłem, że Kubacki zaczął lepiej lądować i jest zasłużenie teraz oceniany na powiedzmy te dziewiętnaście punktów, ale jak za takie lądowanie można mieć dwa razy osiemnaście i pół i osiemnaście w nocie? Ja tego... Dla mnie to jest troszeczkę niezrozumiałe, tym bardziej, że zawodnicy lądujący na podobnej odległości mieli często za prawidłowo wykonany telemark trzy razy po osiemnaście i pół, a tutaj no musiał się mocno nagimnastykować Kubacki i, i trochę pomachać rękami w powietrzu, żeby wylądować. Więc w mojej opinii znowu tutaj noty dla Kubackiego są zawyżone, była troszeczkę od tego przerwy, ale w mojej opinii tutaj noty dla Kubackiego są zawyżone albo inni zawodnicy mają noty za niskie. Siódmy Ryoyu po raz kolejny, siódmy kolejny bardzo dobry występ Ryoyu i to samo co mówiłem wcześniej, wraca, wraca coraz dynamiczniejszy na progu, coraz lepszy, skoki coraz bardziej może je wyciągać i też lądowanie są całkiem niezłe w jego wykonaniu. Dalej ósmy Yukiya Sato, strasznie dużo błędów popełnia w ogóle, dziwię się jak to się stało, że on się znalazł w pierwszej dziesiątce na ósmym miejscu i popełnił tak dużą liczbę błędów, gdzieś te narty uciekały, musiał korygować, później znowu uciekały, musiał korygować i tracił na notach i mimo tego znalazł się na ósmym miejscu. Ciekawe, czy powróci do takiej powtarzalności, jeśli chodzi o odbicie, żeby to prawidłowo wykonać tak do końca prawidłowo, jak to miało miejsce na początku sezonu, bo jeśli by tak wrócił, no to mógłby spokojnie rywalizować Granerudem, ale przy tak dużej ilości popełnianych błędów, no nie ma na to żadnych szans. Dziewiąty Jakub Wolny był siódmy po pierwszej serii, naprawdę jak Dawid miał zawyżane, no to tutaj w pierwszej serii pięćdziesiąt trzy i pół punktu troszeczkę za mało, jeśli chodzi o Wolnego. Oczywiście ten drugi skok poważnie zachwiany i zasłu-, zasłużone pięćdziesiąt dwa punkty od sędziów, ale naprawdę Wolny wraca w świetnym stylu, Jedyny reprezentant Polski, no może tutaj trochę bym skrzywdził Kubackiego, gdybym to powiedział, ale to jest jeden z tych dwóch reprezentantów Polski, który naprawdę dzisiaj oddał dwa znakomite skoki jak na swoje możliwości. I to jest niesamowite, że wraca naprawdę w tak fantastycznej formie. Przecież to jest jeden z jego najlepszych występów w karierze, to dziewiąte miejsce i się robi pytanie, kogo dać do drużyny tak naprawdę, ale to jest kłopot bogactwa i ból głowy u Michała Doleżala. Dziesiąty Stefan Huber. W drugiej serii miał bardzo sympatyczne warunki, ale całościowo taki występ no dobry, solidny, ale znowu taki jak Hubera z poprzedniego sezonu. Bardzo solidnie, ale też bez jakiegoś niebywałego błysku, jeżeli nie ma jakichś super genialnych warunków. I dalej poszczególne reprezentacje. Reprezentacja Polski, szesnasty Piotr Żyła i w mojej opinii to, co mówiłem dzień wcześniej, że te skoki nie były jakieś super udane i te dobre odległości Piotr zawdzięczał silnej lucie pod narty w końcowej fazie skoku, no to właśnie tutaj tego nie było i w pierwszym skoku to było wyraźnie widać. I drugi skok był w mojej opinii tym najlepszym z czterech konkursowych, że to był najlepszy skok Piotra Żyły, ogólnie szesnaste miejsce i siedemnasty Kamil Stoch. Ja wiem, że Kamil Stoch miał najgorsze warunki w całym konkursie, ale to nie były zdecydowanie najgorsze warunki, tym bardziej, że wszyscy zawodnicy mieli raczej z tyłu skoczni. W drugiej serii było ponad piętnaście punktów. Tak, to jest największa wartość, jeśli chodzi o Kamila Stocha, ale dużo zawodników miało jedenaście, dziesięć, dwanaście, więc nie ma mowy o takim perfidnym, całkowitym wycięciu. I to nie jest też skocznia w Innsbrucku, gdzie tam różnica kilkudziesiątych metra na sekundę robi aż taką różnicę. To jednak jest Titisee-Neustadt. I ten pierwszy skok Kamila nie był udany jak na jego aktualne możliwości. Drugi był o wiele lepszy, tym bardziej, że musiał troszeczkę popędzić, żeby w ogóle zdążyć na drugą serię. Oczywiście, gdyby miał te laboratoryjne warunki, wszyscy mieli porówno, no to Kamil na pewno byłby w pierwszej dziesiątce. Nie wygrałby raczej z Granerudem i być może nie zmieściłby się nawet na podium z tak nie do końca udanym pierwszym skokiem, ale mimo wszystko występ udany całościowo, jeśli bierzemy pod uwagę weekend, no mamy zwycięstwo. Całościowo oczywiście, bo ten konkretny występ, pomijając warunki, też nie był do końca udany, jak na Kamila Stocha. dwudziesty pierwszy Andrzej Stękała i tutaj w obydwu skokach najpierw za bardzo zostały się nartami przy pierwszym skoku, a później w drugim za bardzo uciekło mu to odbicie w górę i pomimo tego, że oczywiście też nie jakichś super warunków, to jednak tutaj Andrzejowi ten konkurs po prostu nie do końca wyszedł. I mimo tego jest na początku trzeciej dziesiątki, co dla tego zawodnika na pewno cały czas jest sukcesem. dwudziesty ósmy Aleksander Zniszczoł i trzydziesty Paweł Wąsek zamienili się po drugiej serii i po prostu dwa takie przyzwoite, ale też bez szału skoki w ich wykonaniu i to jest osiemnaście punktów przewagi, jeśli chodzi o Puchar Narodów nad Norwegią, która dzisiaj naprawdę dołożyła dość mocno, no bo Granerud, no bo Tande, no bo Lindvik, a zaskoczenie i minus, no to oczywiście Johansson, tylko dwudziesty, zwłaszcza drugi skok bardzo przeciętny w wykonaniu Johanssona. Spodziewałem się po nim dużo więcej, że spokojnie będzie w dziesiątce, tym bardziej, że nie ma jakichś wielkich problemów z warunkami, No i trzydziesty czwarty Forfang. Oczywiście patrząc przez pryzmat tylko i wyłącznie samego rezultatu z całego konkursu, no to jest duży zawód, ale jednak dwudziesty ósmy był po pierwszej serii dzień wcześniej, więc to też nie jest jakiś niebywały zjazd, ale tutaj nie miał okazji się poprawić i skok też nie był zbyt dobry, ale warunki, jeśli chodzi o Forfanga, też nie były jakieś szczególnie dobre. Dalej mamy Niemców, jedenasty Geiger, oczywiście znaczna poprawa względem dnia poprzedniego, ale wydaje się, że po prostu Geiger nie lubi tej skoczni, ponieważ jak był rok wcześniej, to były to jedne z najgorszych występów niemalże w całym sezonie, pomijając tę końcówkę, gdzie i Kraft i Geiger mocno spuścili z tonu, ale jednak Geiger Titisee rok temu, kiedy miał już koszulkę lidera Pucharu Świata, no prezentował się bardzo przeciętnie jak na siebie i tutaj jest podobnie, przecież dopiero co był na podium w Bischofshofen. No i mamy tutaj jeszcze dwunastego Paszkę, zdecydowanie całościowo najlepszy występ w tym periodzie Pucharu Świata, jeśli chodzi o Paszkego. dwudziesty czwarty Freund, no ten drugi skok i krótki, to lądowanie takie nie za bardzo udane, ale znowu punkty są, z tego ten zawodnik powinien się mimo wszystko cieszyć. trzydziesty drugi Konstantin Schmidt nie trafił zbyt dobrze z warunkami, ale też skok nie był jakiś bardzo dobrze wykonany. I trzydziesty dziewiąty Martin Hamann, można było się spodziewać po nim dużo więcej, ale też nie trafił zbyt dobrze z warunkami. Dalej Austria, czternasty Hayböck, poprawa pozycji aż o osiem względem tej, która była po pierwszej serii. Naprawdę ten drugi skok był bardzo dobry, być może najlepszy w całym weekendzie, jeśli chodzi o Hayböcka. dwudziesty siódmy Aschenwald po pierwszej serii był dość wysoko, mimo że go pobujało, to miał bardzo dobre warunki jak na ten konkurs i no skok lepszy niż warunki, to trzeba powiedzieć wprost. I w drugiej serii nie miał akurat dobrych warunków i zjazd aż o osiem pozycji, przeciwnie niż Hayböck. dwudziesty dziewiąty Lackner, kolejne drobne punkciki wpadają na jego konto, no i Schiffner ze Steinerem. Schiffner spóźnił odbicie, jeszcze te narty nierówno wyszły, więc skok był zawalony, a Steiner po prostu ten skok był słaby, bez jakby spóźnienia wyraźnego na progu. Dalej mamy Słowenię i tutaj znowu Słoweńcy zawiedli, może nie aż tak jak dzień wcześniej, ale jednak zawiedli. Mamy Pero Prevca na trzynastym miejscu, no może on jednak nie zawiódł, ponieważ to jest podtrzymanie dość dobrej formy w porównaniu z turniejem czterech skoczni, że cały czas jest to zawodnik drugiej dziesiątki i dość stabilnie skaczący. piętnasty Lanišek to jest zawód, jednak forma wydaje się być troszeczkę niższa u Laniška, tym bardziej, że ta lewa narta troszeczkę bardziej daje mu się we znaki podczas lotu niż to miało miejsce podczas turnieju czterech skoczni. dwudziesty szósty Jelar miał bardzo dobre warunki w pierwszej serii, wykorzystał to i w drugiej serii jeszcze troszeczkę się poprawił, dokładnie o trzy pozycje. A tak poza tym no to Cene Prevc trzydziesty szósty, Bartol trzydziesty siódmy, który miał dość ciężkie warunki i czterdziesty drugi Domen. No Domen naprawdę tutaj cieniuje dość mocno, ciekawe jak będzie to wyglądać przy przeprowadzce do Zakopanego, chyba że zostanie wymieniony chociażby przez Preszecznika, bo jest taka możliwość, no raczej nie spodziewam się, żeby to był rok Masny. I dalej mamy Japonię, która traci przez te przeciętne występy Słoweńców i całkiem niezłe występy, zwłaszcza Ryoyu i Yuki Sato, tylko dwadzieścia cztery punkty do Słoweńców, więc Mogą powrócić na piąte miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Narodów, chociażby po drużynówce w Zakopanem. I mamy dwudziestego drugiego Nakamurę, no dopiero co powiedziałem, że jest chimeryczny, no to piękny skok w serii próbnej, czwarte miejsce, później te skoki całkiem dobre dzisiaj, no ciekawe, czy on będzie w stanie ustabilizować te dobre skoki, bo jeżeli je ustabilizuje, to faktycznie wróci to miejsce szóste, jeśli chodzi o kwotę startową do Japonii, bo w tym periodzie już nie wróci, bo ten period się skończył i Nakamura nie jest w czołowej pięćdziesiątce piątej, jeśli chodzi o ranking W R L, ale być może uda mu się nabić te punkciki. Chociaż ogólnie występ dzisiejszy bardzo dobry, Junshiro też bardzo dobry występ, dwudzieste trzecie miejsce, może troszeczkę według niektórych poniżej oczekiwań, ale jednak Junshiro zaprezentował się bardzo dobrze, no i znacznie poniżej oczekiwań. Keiichi Sato tak miał ciężkie warunki, ale skok też nie był udany w wykonaniu tego zawodnika, przecież on praktycznie nie wypadał z trzydziestki w ostatnich tygodniach. A tutaj trzydzieste pierwsze miejsce oczywiście w Titisee-Neustadt to było blisko, ale tutaj czterdzieste piąte naprawdę niezbyt udany skok, oczywiście w połączeniu z warunkami. Czego nie można powiedzieć o Rosjanach, którzy naprawdę dzisiaj no, trafiali z warunkami, wszystkie cztery skoki były w warunkach znacznie lepszych niż przeciętna i tutaj można powiedzieć, że oni naprawdę skorzystali niesamowicie na warunkach. Nazarow miał kilka punktów dodanych, chyba dwa i trzy dziesiąte, a może nawet jeden i sześć dziesiątych. W pierwszej serii Klimow miał zero zero, a w drugiej serii było niewiele gorzej, a belka była podniesiona. I Nazarow osiemnaste miejsce, niewiele zabrakło do życiówki, ale w o wiele mocniej obsadzonych zawodach to jest być może najlepszy wynik, tak patrząc pseudo-obiektywnie w karierze. Zresztą w pierwszej serii było jeszcze lepiej, było trzynaste miejsce i zanosiło się na najlepszy wynik w karierze. Była taka szansa. Klimow był do tego dziewiętnasty w konkursie, więc też bardzo dobry występ, całkiem niezły jak na niego skoki, ale też miał farta do warunków mimo wszystko, bo mógł nawet się nie dostać do drugiej serii, gdyby nie miał tego zero zero. Ale Nazarow z punktu widzenia proceduralnego odwalił kawał dobrej roboty dla reprezentacji Rosji, ponieważ, jeśli dobrze pamiętam, zajął pięćdziesiąte trzecie miejsce w rankingu W R L po tym periodzie i dzięki temu Rosjanie mają powiększoną kwotę startową z trzech do czterech we wszystkich konkursach Pucharu Świata i do końca letniego Grand Prix przy okazji. Więc naprawdę tutaj Nazarow odwalił kawał dobrej roboty, poza tym, że oczywiście bardzo dobrze skacze w tym momencie i prawdopodobnie jest w najlepszej formie w dotychczasowej karierze. I przy okazji Rosjanie zwiększyli swoją przewagę nad Szwajcarami w Pucharze Narodów, ponieważ Deschwanden znowu był blisko awansu, ale znowu tego zabrakło, a miał w tym przypadku dość dobre warunki, więc tutaj tworzy się nowa seria, jeśli chodzi o Deschwandena, ale najprawdopodobniej lada moment ona zostanie przerwana, ponieważ Deschwanden cały czas skacze na w miarę przyzwoitym poziomie. Dalej mamy Finlandię z Estonią, dwudziesty piąty Kytosaho, kolejny bardzo solidny występ, w mojej opinii skakał może nawet i lepiej niż wczoraj, ale miejsce tego nie oddaje. trzydziesty trzeci Aalto, poniżej oczekiwań i trzydziesty ósmy Aigro. Odbicie uciekło mu trochę za bardzo w górę i z tego wynika właśnie pozycja trzydziesta ósma, ale i tak występ całościowy, jeśli chodzi o cały weekend Aigro, bardzo dobry i znacznie lepszy niż to miało miejsce w turnieju czterech skoczni. Dalej Ameryka Północna i tutaj jeszcze wtrącę a propos Fiskapu, ponieważ tutaj Ameryka Północna to mam trzydzieste piąte miejsce, Boyd Klausa troszeczkę zabrakło do awansu do drugiej serii, ale jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to dobrze to wyglądało.
w FIS Cupie, ponieważ tam Dekeldini i Urlaub się dobrze prezentowali, chociażby Erik Belschau, rocznik dwa tysiące czwarty, plasował się znacznie powyżej dna stawki, a tu jednak jest dużo mocniejsza obsada w Zakopanem niż niejednego pucharu kontynentalnego, więc naprawdę rezultaty wielu zawodników podczas tych zawodów trzeba brać z delikatnym przymrużeniem oka i wyrozumiałością. I na koniec reszta świata, czterdziesty Zografski, całkiem niezły skok, ale jednak nie wystarczyło, nie miał tak dobrych warunków jak dzień wcześniej, żeby to dało awans do drugiej serii. czterdziesty pierwszy Bresadola, całkiem przyzwoity skok, ale to samo co Zografski, z wyłączeniem awansów podczas pierwszego dnia do drugiej serii. czterdziesty czwarty Faubert, znowu wyraźnie lepszy od Contamine, chociaż Contamine zaliczył dublet dwa razy pięćdziesiąty, więc to nie jest powód do jakiejś przesadnej radości, jeśli chodzi o Fauberta, ale jednak plasuje się powyżej dna tabeli w Pucharze Świata, więc to jest duży plus, jeśli chodzi o tego zawodnika. I Polaszek z Kożiszkiem czterdziesty siódmy z czterdziestym ósmym. No to samo co mówiłem wcześniej, naprawdę Czesi prezentują się bardzo słabo i, nie, i to nie tylko w Titisee-Neustadt, ale też bardzo słabo prezentowali się podczas FIS Cupu. I ja wiem, że te pozycje w klasyfikacji generalnej cyklu FIS Cup są zawyżone przez to, jak do tej pory wyglądał cykl FIS Cup, jeśli chodzi o ten sezon, ale jednak żadnego punktującego Czecha, no oczywiście z wyłączeniem Sztursy, ale cała ta reszta dość w większości przypadków daleko od tego awansu do drugiej serii, więc to jest rozczarowanie i bardzo źle to roku, jeśli chodzi o reprezentację Czech. I jeszcze na sam koniec Insam czterdziesty dziewiąty, słabo trafił z warunkami, słaby skok i bardzo przeciętne miejsce. I czekamy na Mistrzostwa Wszechświata w Zakopanem. To tyle. Do usłyszenia.